O Stworzycielu Duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krąg, niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zwan i najwyższego Boga dar, Tyś namaszczenie naszych dusz, zdrój żywy, miłość ognia żar. Ty darzysz łaską siedemkroć, bo moc z prawicy Ojca masz, przez Ojca obiecany nam, mową wzbogacasz język nasz. Światłem rozjaśnij naszą myśl, w serca nam miłość świętą wlej i wątłą słabość naszych ciał pokrzep stałością mocy swej. Nieprzyjaciela odpędź w dal i Twym pokojem obdarz wraz, niech w drodze za przewodem Twym miniemy zło, co kusi nas. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj, by i Syn poznany był, i Ciebie jedno tchnienie dwóch, niech wyznajemy z wszystkich sił. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Ewangelii według świętego Jana. Piotr, obróciwszy się, zobaczył idącego za sobą ucznia, którego miłował Jezus, a który to w czasie uczty spoczywał na jego piersi i powiedział: Panie, któż jest ten, który cię zdradzi?
Gdy więc go Piotr ujrzał, rzekł do Jezusa: Panie, a co z tym będzie? Odpowiedział mu Jezus: Jeżeli chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Ty pójdź za mną. Rozeszła się wśród braci wieść, że uczeń ów nie umrze. Ale Jezus nie powiedział mu, że nie umrze, lecz jeśli ja chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Ten właśnie uczeń daje świadectwo o tych sprawach i on je opisał. A wiemy, że świadectwo jego jest prawdziwe. Jest ponadto wiele innych rzeczy, których Jezus dokonał, a które, gdyby je szczegółowo opisać, to sądzę, że cały świat nie pomieściłby ksiąg, jakie trzeba by napisać. To już ostatni dzień naszej nowenny, przygotowania do uroczystości zesłania Ducha Świętego. To też zakończenie Ewangelii Świętego Jana. Tak naprawdę w tym fragmencie widzimy taką wolność działania Jezusa. On mówi: zostaw go, ty się zajmij sobą. Zostaw Jana, zostaw jego. Zajmij się sobą, swoim życiem. Ty pójdź za mną. Ja mówię do ciebie. Ty jesteś ważny. Właśnie Duch Święty, który zstępuje zawsze teraz, w tym momencie do mnie. Kiedy przeżywam tę nowennę, kiedy trwam na modlitwie, Duch Święty mówi: popatrz na siebie, popatrz na mnie, popatrz na naszą relację. Nie zajmuj się innymi. Duch Święty, który jest suwerenem w działaniu, który sam wie jak, kiedy działać. Takie słowo dostajemy na koniec, na ostatni dzień nowenny. Codziennie rozważaliśmy te owoce życia w duchu. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność. I na koniec mamy opanowanie. Opanowanie. Opanowanie łączy się z władzą, z panowaniem. Umieć panować nad sobą to jest prawdziwa władza. Umieć wybierać to jest opanowanie. Jezus panuje, Jezus jest Panem, On jest tym suwerenem, On wie komu, co, ile dać, dlaczego. To jest właśnie to, że zajmij się sobą, mówię do ciebie. Jezus panuje, Jezus wyznacza. To w Nim jest ta władza, On jest opanowany i On panuje. Chcemy owocować w duchu, chcemy przynosić te owoce obfite, a żeby drzewo dawało owoce, musi mieć korzenie, bo korzenie czerpią siłę, korzenie czerpią minerały potrzebne drzewu do życia. Więc jeżeli będziemy zakorzenieni w duchu, zakorzenieni w Słowie Bożym, zakorzenieni w Jezusie, to będziemy wydawać Jezusowe owoce, duchowe owoce. W czym jesteśmy zakorzenieni, takie owoce wydajemy.
Ale pytanie jest właśnie takie, co zrobić, kiedy przestaję wydawać owoce ducha? Co zrobić, jeżeli w rachunku sumienia zauważam, że nie potrafię żyć w duchu, że nie potrafię kochać, że jest we mnie smutek, że jestem człowiekiem zdenerwowanym, niecierpliwym, wulgarnym, skupiającym się na negatywach, narzekającym, ciągle powracającym do tych samych grzechów, ostrym, wybuchowym, jednym słowem nieopanowanym, grzesznym. Co zrobić wtedy? To znaczy, że już dla mnie nie ma szansy, że trzeba mnie wyciąć? Co zrobić, jeżeli nasze życie, a często tak jest, przypomina jakby drzewo bez korzeni, uschłe, wyschłe gałęzie, jakieś relacje, które mamy i one są powysychane, nie dające życia. W małżeństwie tak się może stać po kilku latach, uschło, wyschło, zesuszyło się, korzenie wymarły. W życiu kapłańskim, w brewiarzu już nie smakuje, nie ma w tym życia, nie jestem zakorzeniony w modlitwie. W naszym najcodzienniejszym, najzwyklejszym życiu, w naszych codziennych wyborach. To moje powołanie, które wybrałem dzisiaj, jakby zupełnie jestem od niego oderwany. Usycha, uschłe korzenie. Co wtedy zrobić? Czy jest jakaś nadzieja dla mnie? I oczywiście po ludzku drzewo bez korzeni usycha. Drzewo bez korzeni nie przynosi owocu. Jednak jest takie jedno drzewo, które bez korzenia potrafi przynosić owoce. Jest jedno takie drzewo, które nie mając korzenia owocuje. To jest drzewo krzyża. To drzewo nie ma korzeni. Jest wbite w ziemię, ale nie ma korzeni. Ale dotknięte przez Jezusa daje owoc. I to jest owoc zbawienia, owoc życia wiecznego. Jeśli mam takie doświadczenie bycia uschniętym drzewem, bez owoców, bez minerałów, jestem krzyżem. Moje życie jest krzyżem. Moje doświadczenia są krzyżem, moje grzechy są krzyżem. Dajmy się dotknąć Jezusowi. Dajmy się dotknąć Duchowi Świętemu. Dajmy się dotknąć Jego łasce. Oddajmy to drzewu Jezusowi, bo tylko On potrafi owocować bez korzenia. Bo Bóg ma władzę, panowanie nad krzyżem. On opanował, przejął kontrolę nad krzyżem. To jest właśnie Jezus, który działa w taki sposób. Przyjmuje krzyż, który nie ma korzeni, który nie może, nie ma prawa wydać żadnego owocu. Ale mocą Bożą wydaje owoc zbawczy, zmartwychwstaje.
Największy błąd, jaki popełniają ludzie w momencie krzyża, często na przykład w momencie śmierci kogoś bliskiego, mając pretensje do Boga, gdybyś był dobry, gdybyś tu był, gdybyś w ogóle był, nie zrobiłbyś tego. A w takim razie to jest pytanie, czy jesteś. I wtedy najgorszy błąd to jest taki odejść od Boga. I wtedy szatan zbiera żniwo. Kiedy doświadczam krzyża, usycham, to potrzebuję się przytulić do Jezusa. Bo On pokona ten krzyż, bo On ma władzę nad krzyżem. Przeżyliśmy u nas w parafii w zeszłym roku, przed wakacjami, tragiczną śmierć. 13-letni chłopak został potrącony przez pijanego kierowcę i 2 tygodnie walczył o życie, ale po 2 tygodniach odszedł. Jego rodzice niesłychanie wierzący, bardzo, bardzo zaufający dobremu Bogu, Matce Najświętszej. I teraz po roku przeżywaliśmy kolejne różne tragedie. Jechałem na pogrzeb i też młody mężczyzna zmarł po półrocznej walce o życie. Został przygnieciony przez samochód, przez bus, który naprawiał. I po tej półrocznej walce o życie zmarł. Jechałem na ten pogrzeb i szukałem słowa, które by jakoś mogło być odpowiedzią. Pytałem Boga, co powiedzieć, jakie jest Jego słowo. I wtedy pomyślałem o tej pani, o tej mamie tego młodego chłopaka. Mówię, przecież ona jest świadkiem, świadków się słucha, bo świadków można naśladować. I mówię, bardzo proszę jakieś słowo na ten pogrzeb, żebym mógł powiedzieć coś z życia, coś, czego pani doświadczyła. I wtedy w SMS-ie dostałem między innymi takie słowa. Mocna wiara bardzo pomaga i nie pozwala nam się załamać. Rozpacz i depresja w niczym nie pomogą, nic nie zmienią, a wręcz pogorszą stan całej rodziny. I to mówi matka dziecka, które zginęło, mając jeszcze jedną córkę, mając męża. Później tego samego dnia, kiedy dostałem tę wiadomość, przyszła akurat, to był dzień urodzin ich syna, byli na cmentarzu, stawiali pomnik, ale ona mówi, dla mnie ważniejsze jest to, że się za niego pomodlę, że z nim porozmawiam chwilę. Ale to się bierze z silnej wiary. To się bierze właśnie z tego doświadczenia, że to, co jest uschnięte, to, co nie ma prawa wydać owocu żadnego, bo śmierć dziecka, tragicznie zmarłego, nie może wydać żadnego owocu. Samo z siebie. Tylko dotknięte przez Jezusa, dotknięte Jego łaską, dotknięte Jego miłosierdziem może zaowocować, bo drzewo krzyża, drzewo bez korzeni może owocować tylko wtedy, kiedy damy je dotknąć Jezusowi. Jeszcze jest jeden ważny element z tym związany, bo ciekawe jest to, że nikt z nas, gdy doświadcza zła, nie obwinia o nie szatana.
Przecież szatan jest tym, który jest prowodyrem każdego zła. Natomiast nikt z nas nie denerwuje się na diabła, nie mówi: ty diable, od dzisiaj będzie więcej różańca, więcej mszy świętej, bo mącisz w moim życiu, bo tyle cierpienia przez ciebie. Nikt tak nie mówi. Natomiast denerwujemy się i buntujemy przeciwko Bogu. Dlaczego? Dlatego, że my się buntujemy przeciwko tym, z kim mamy relację. Jeżeli szef pracy ciebie zdenerwuje, to się na niego nie wyżyjesz, tylko wyżyjesz się na rodziców albo na współmałżonka. Denerwujemy się na tych, wyżywamy się na tych, wyżywamy się na tych, z kim mamy relację, kto jest blisko. Szatan nigdy nie jest blisko, on jest zawsze daleko, on mąci z odległości. Nakręci, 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 odchodzi. A my się denerwujemy na tych, którzy są blisko, czyli na Boga, bo On jest najbliżej, bo jest naszym przyjacielem, bo znamy Go po imieniu, bo nas kocha. I na Niego wylewamy swoje frustracje. A demon czeka na to, abyśmy odeszli od Jezusa. Dlaczego? Bo Jezus ma władzę nad szatanem, bo Jezus ma władzę nad tym cierpieniem, bo Jezus ma władzę nad złem i może pokonać to zło. Może z tego zła wyprowadzić dobro, może z tego krzyża wyprowadzić owoce. To Jezus ma taką władzę, więc demon się tego boi, więc wszystko robi, żeby nas od Jezusa odciągnąć. Drzewo krzyża, drzewo naszego życia, które nie ma korzenia, samo bez Boga nadaje się tylko do spalenia. Ale z Bogiem może wydać owoce opanowania, panowania, władzy, panowania nad złem. Jezus mówi, że korzystne jest dla nas Jego odejście, bo otrzymamy Ducha Prawdy. Odszedł przez krzyż, by dać nam Ducha, który będzie pokonywał, opanowywał zło w naszym życiu, by dać nam panowanie Boga w nas, pośród nas, w naszym Kościele, państwie, na całym świecie. Duchu Święty, owocuj w nas. Owocuj przez krzyż. Owocuj w tym, co w nas jest uschnięte. Daj nam być panami nad naszym życiem, w Tobie, w Jezusie Chrystusie. Przyjdź, Duchu Święty.
Panie Jezu Chryste, Ty zapowiedziałeś Ducha Świętego wierzącym w Ciebie. W każdym z nas obmytym wodą chrztu powtarza się ten cud, który zapowiedziałeś. Wytryska z głębi naszych dusz strumień życia nadprzyrodzonego, którego źródłem jest Duch Święty. On oświeca nas światłem wiary, budzi nadzieję zbawienia i rozlewa w sercach miłość. Duch Święty uczy nas też modlitwy. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak, jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Cała nasza świętość, nasze osobiste podobieństwo do Ciebie, Chryste, ma źródło w Duchu Świętym, który w nas mieszka. Dlatego wierząc w to wołamy, niech nas uświęca Duch Twój, o Panie. Niech Twoje słowo, Chryste, zamieszka w nas w obfitości, abyśmy składali Tobie dziękczynienie w psalmach, hymnach i pieśniach pełnych ducha. Niech nas uświęca Duch Twój, o Panie. Ty nas uczyniłeś przez Ducha Świętego dziećmi Bożymi. Daj nam, abyśmy w tym samym Duchu razem z Tobą nieustannie wielbili Boga Ojca. Niech nas uświęca Duch Twój, o Panie. Połącz nas ze sobą Duchem Twoim, aby nas nigdy nikt od Twej miłości nie odłączył, aby nie odłączyło nas utrapienie, ucisk ani prześladowanie. Niech nas uświęca Duch Twój, o Panie. Panie, który przenikasz, iż znasz serca ludzkie, prowadź nas zawsze drogą szczerości i prawdy. Niech nas uświęca Duch Twój, o Panie. Spraw, prosimy Cię, Wszechmogący Boże, niech zajaśnieje nad nami blask Twojej chwały, a Duch Święty niechaj Twoim światłem umocni serca tych, którzy odrodzili się przez łaskę. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.